Panie rektorze, transport od księdza Jastaka już przybył. Możemy rozpocząć apel.
Dziękuję. Dziękuję. Nazywam się Robert Głębocki. Może nie wszyscy mnie znają, ale to ja jestem waszym wybranym przez społeczność akademicką rektorem. Z tym, co powiem, wielu z was nie będzie się chciało zgodzić, ale to jest taki czas, w którym wszystko widzimy jasno, jak w uderzeniu pioruna. Chcę powiedzieć wam, że przyszedłem do was, bo jestem z wami i doskonale was rozumiem. Przy całym waszym wzburzeniu i wściekłości czuję to samo, co wy. Na sali są moi koledzy, przyjaciele, ale są też studenci, których uczyłem, uczę, a niektórych z was nie znam. Władze komunistyczne wysyłają nam sygnały, że nie będą wobec nas mieli dobrych wiadomości, intencji, że nam po prostu nie wybaczą. Najpierw tego strajku studenckiego, a teraz tego okupacyjnego po wybuchu stanu wojennego. Będą chcieli zmiażdżyć nasz strajk.
Będą wobec nas bezwzględni. Nie liczmy na ich litość. Nie zawahają się użyć przeciwko nam siły. A to, że chcecie pokazać swój opór i siłę, nie dziwi mnie. Bo to jest zrozumiałe i słuszne. Nie zgadzam się z wami tylko w jednej kwestii. Tu, na Humance, nie możecie się bronić. Ten obiekt jest bardzo łatwy do sforsowania. Bardzo łatwo wejść tutaj, bo to nie jest żadna forteca. Nie utrzymacie się tutaj. Nie będzie nikt wam dawał żadnych gwarancji. Boję się, że możemy być ofiarami wszyscy, jak tu jesteśmy, tej pacyfikacji. Mówię o tym niebezpieczeństwie nie tylko jako wasz rektor, ale jako przyjaciel, jako ten, który przeżył śmierć swoich bliskich w walce. Przeżył także cierpienie i bezsilność. Dlatego proszę was, nie brońcie się tu. Nie dajcie się tu pacyfikować, bo tu nie ma żadnych szans na obronę. Na dodatek nie jesteśmy uzbrojeni, więc czym możemy się sprzeciwić oprawcom?
Jeśli chcecie, jeśli musicie wybrać drogę oporu i walki, to lepiej będzie wziąć pod uwagę każdy inny pomysł obrony w każdym innym obiekcie, który ma szansę stawić opór. Ten nie. Te ogromne, przeszklone połacie są jak zaproszenie dla najeźdźców. Tu może was spotkać tylko najgorsze. Proszę was i błagam, a mogę przed wami klęknąć. Nie brońcie się tutaj. Wasze życie, odwaga, zapał będą jeszcze potrzebne w wolnym kraju. A wy będziecie jeszcze potrzebni Polsce. Ona na was czeka. Nie śmierć. Myślę, że jeśli się zgodzicie, transport żywności, o którym mówiła moja studentka, pojedzie tam, gdzie go wskażecie. Warto być solidarnym, ale warto też szanować to, co mamy najpiękniejsze i najważniejsze. A teraz, kochani, zaśpiewajmy to, co trzeba. Powstańcie. Do hymnu. Jeszcze Polska nie zginęła, póki my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, ziemi włoskiej do Polski.